Rzeczywiście byłyśmy przygotowane na trudniejszy mecz. Chociaż cieszę się, bo nie dałyśmy po prostu im w żadnym momencie, nie wyciągnęłyśmy do nich dłoni, żeby po prostu uwierzyły, że mogą ten mecz wygrać, więc to mnie też cieszy, że grałyśmy swoje i tak miało to wyglądać. My bardzo dużo pracujemy nad koncentracją w trakcie spotkania, bo to jest najważniejsze i coraz lepiej nam to wychodzi i dopóki to utrzymujemy plus taktykę, naprawdę to potem się przychodzi na naszą grę i naprawdę to wygląda tak jak dzisiaj. Sezon sezonowi nierówny, są różne składy, różne sytuacje. My tutaj się dobrze czujemy w swoim towarzystwie, więc to też widać chyba na boisku i czerpiemy radość z tego, że gramy i chyba to sprawia, że te mecze wyglądają właśnie tak.
Dla nas emocje były przez cały mecz, bo bardzo chciałyśmy wygrać. Myślę, że fajne było to, że trzymałyśmy koncentrację mimo wysokich wygranych w setach, bo trzeba przyznać, że troszkę spodziewałyśmy się, myślę, więcej walki ze strony ŁKS-u, ale wykonałyśmy kawał dobrej roboty. Po wygranym secie do 11, zwłaszcza drugim secie, wiadomo, że ten trzeci set czasami może paść łupem przeciwnika, więc tym bardziej cieszymy się, że to utrzymałyśmy. No i myślę, że wykonałyśmy dobrą robotę przede wszystkim w zagrywce i w bloku. Nie wiem, ile tam punktowo wychodziło tych bloków, ale dotykałyśmy dużo piłek, więc miałyśmy sporo kontr. Myślę, że nie mamy innych planów i celów na kolejną wizytę w Nysie, więc mam nadzieję, że skończy się tak samo pomyślnie.
My się bardzo cieszymy z tego wyniku, faktycznie tak wyszło, byłyśmy gotowe na każdy scenariusz. Przyznam szczerze, myślę, że nasza porażka, która nam się zdarzyła z Rzeszowem, była takim pstryczkiem w nos i mimo wygranego pierwszego seta czy drugiego seta, gdzie wygrałyśmy jeszcze wyżej, była bardzo duża koncentracja na trzeci set i żeby to jak najszybciej jakby skończyć pewnie. Także myślę, że tutaj brawa dla całej drużyny za postawę. Naprawdę jestem o tym przekonana, ponieważ gdzieś tam miałyśmy słabszy moment. Nie wiem, czy to może jakaś dekoncentracja i faktycznie ten mecz z Rzeszowem sprowadził nas jakby do pionu. Także dobrze się to przydarzyło w takim momencie i dało to nam dużo pozytywów na te następne mecze. Z poprzedniego sezonu bardzo dobrze się kojarzy, także bardzo się cieszę, że tam wracamy.
Myślę, że nie tak to powinno wyglądać. Walka o finał Pucharu Polski. Jest mi przykro i wstyd, że tak to wyglądało w naszym wykonaniu, bo nie potrafiłyśmy nawiązać walki.
Ciężko coś powiedzieć. Myślę, że przeanalizujemy to na pewno, bo niedługo tu wracamy, więc jest to materiał do analizy i mam nadzieję, że wrócimy tutaj niedługo i będzie to wyglądać zupełnie inaczej. Myślę, że to będzie zdecydowanie chęć rewanżu i pokazania się z jak najlepszej strony. Pokazują cały czas przez cały ten sezon, zresztą no, nie jest przypadkiem, że przegrał tylko jeden mecz w lidze, że są bardzo mocnym zespołem, ale każdy mecz i też turniej Pucharu Polski rządzi się swoimi prawami, więc zobaczymy.